Uh, the bishop approved uh, a solemn exorcism of someone who's been cursed.
Na koniec jeszcze przed kazaniem, biskup zatwierdził uroczysty egzorcyzm dla pewnej osoby.
And um, twenty,
Ta kobieta została przeklęta i dwadzieścia dwa lata temu przeprowadziłem nad nią pięciodniowy egzorcyzm.
twenty-two years ago, um, we did a, a five-day exorcism.
Część odbyła się tutaj, część w innym miejscu, a potem udała się do kilku księży posoborowych i to nie pomogło, więc po prostu to zostawiła.
Some of them were here, somewhere in another location. And then she um, went to some Vatican Two priests, and that didn't help. And then just let it go.
Teraz wróciła i przeprowadziliśmy pięć dni egzorcyzmów.
And then she came back. Um, we did a five days.
Zaczęło się od ośmiu demonów, a potem trzech z nich zostało zesłanych do piekła.
And um, it started out with demons, and then three of them sent to hell.
Niektóre z nich były serafinami, czyli należały do najwyższych chórów anielskich.
Uh, some of these were seraphim, so the highest choirs of angels, and you know, the fight gets very intense.
Tutaj walka staje się bardzo intensywna.
And then since there's a group of them, most cases there's a group of demons, then they have this gang mentality.
A ponieważ jest ich grupa, w większości przypadków jest ich więcej niż jeden, mają oni mentalność bandy, trzymają się razem.
They just stick together, and it's, it's not just picking off one at a time.
To nie jest wyłapywanie jednego po drugim, ale trzeba mierzyć się z całą grupą demonów naraz.
It's you got this whole group of um, demons. But uh, just before I start, I just want to read something about humility, because um, during the exorcism, the power of prayer and humility and sacraments and holy water is very, very evident.
Zanim jednak zacznę, chcę przeczytać coś o pokorze, ponieważ podczas egzorcyzmu bardzo wyraźnie widać moc modlitwy, pokory, sakramentów i wody święconej. Oto co powiedział święty Wincenty a Paulo.
So um, Saint Vincent de Paul said, the most powerful weapon which, with which to overcome the devil is humility, because not knowing how to use it, he does not even know how to defend himself against it.
Najpotężniejszą bronią, za pomocą której można pokonać diabła, jest pokora, ponieważ nie wiedząc, jak się nią posługiwać, nie potrafi się nawet przed nią bronić.
One day, while Saint Macarius was returning to his room, he met the devil, who tried to cut him in half with a sickle.
Pewnego dnia, gdy święty Makary wracał do swojej celi, spotkał diabła, który próbował przeciąć go na pół sierpem. Nie mógł tego zrobić, ponieważ gdy zbliżył się do świętego, tracił swoją moc.
He could not do so because when he drew near the saint, he lost his energy. Then, full of anger, he said, I suffer great violence from you, Macarius, because though I greatly desire to harm you, I cannot.
Wtedy pełen gniewu powiedział: doznaję od ciebie wielkiej przemocy, Makary, bo chociaż bardzo pragnę cię skrzywdzić, nie mogę. Czynię wszystko to, co ty, a nawet więcej.
I do all that you do and more. You fast once in a while, I never eat.
Ty pościsz od czasu do czasu, ja nigdy nie jem.
You sleep little, I never close my eyes.
Ty mało śpisz, ja nigdy nie zamykam oczu.
You are chaste, and so am I.
Ty zachowujesz wstrzemięźliwość i ja też.
It's only in one thing do you surpass me.
Tylko w jednej rzeczy mnie przewyższasz.
And what is that thing, said Macarius.
A cóż to za rzecz?
He answered, it's your great humility.
Odpowiedział, twoja wielka pokora.
And with that, he disappeared.
Po tych słowach zniknął.
So, as we know, pride is the root of all sin.
Jak wiemy, pycha jest korzeniem wszelkiego grzechu, a pokora i miłość Boga są fundamentem życia duchowego.
Humility and love of God is the foundation of spiritual life. And uh, we must be humble if we want to save our souls.
Musimy być pokorni, jeśli chcemy zbawić nasze dusze.
So, uh, Advent is a good time to prepare us for the coming of Christ by prayer, recollection, humility, union with Mary, and all of that.
Adwent jest więc dobrym czasem, aby przygotować się na przyjście Chrystusa przez modlitwę, skupienie, pokorę i zjednoczenie z Maryją.
So um, during this exorcism, which was at least five hours a day, and then five days in a row, I think the ones that are left are totally weakened and humiliated, um,
Podczas tego egzorcyzmu, który trwał co najmniej pięć godzin dziennie przez pięć dni z rzędu, ci, którzy pozostali, są całkowicie osłabieni i upokorzeni, ale mimo to są bardzo przebiegłymi i pełnymi nienawiści wrogami.
very crafty and um, hateful enemies. During Advent, we have to make good use of our time uh, with the it's too late.
W czasie Adwentu musimy dobrze wykorzystać nasz czas. Dla demonów jest już za późno.
Even if they were now given a chance to repent, they would refuse.
Nawet gdyby teraz dano im szansę na pokutę, odmówiliby. Tak mówi teologia.
This is confirmed by theology.
Ewangelia przypomina nam, aby prostować drogi Panu.
The gospel reminds us to make straight the way of the Lord.
Bóg chce być kochany, a to wymaga naszej wolnej woli.
God wants to be loved. This requires our free will.
Niektórzy aniołowie przeszli próbę, a jedna trzecia upadła z powodu pychy i nieposłuszeństwa.
Some of the angels passed the test, and one-third failed because of their pride and disobedience.
Mieli tylko jedną szansę.
They only had one chance.
My mamy możliwość pójścia do spowiedzi, pokuty, poprawy życia i zbawienia naszych dusz.
Uh, we have a chance to go to confession. We to repent, amend our life, and save our soul.
A Bóg daje nam tak wiele innych duchowych pomocy.
And then God gives us all other spiritual helps. The rosary is not just a devotion, but it's a spiritual weapon.
Różaniec nie jest tylko nabożeństwem, ale duchową bronią.
And then we have the Mass and the sacraments, prayer, sacramentals, our guardian angel, just so many blessings.
Mamy mszę świętą i sakramenty, modlitwę, sakramentalia, anioła stróża, tak wiele błogosławieństw.
We just have to realize that the demons hate what God loves.
Musimy tylko uświadomić sobie, że demony nienawidzą tego, co Bóg kocha.
They hate you because you're made in the image and likeness of God.
Nienawidzą ciebie, ponieważ jesteś stworzony na obraz i podobieństwo Boga.
They hate God intensely.
Nienawidzą Boga z ogromną intensywnością.
They hate the Blessed Virgin Mary.
Nienawidzą Najświętszej Maryi Panny.
They hate the Eucharist. They hate the relics on the altar.
Nienawidzą Najświętszej Eucharystii.
They hate even candles, blessed candles, the Saint Benedict medal, the rosary.
Nienawidzą relikwii na ołtarzu. Nienawidzą nawet świec, które są poświęcone, medalika świętego Benedykta, różańca.
Uh, during this week, uh, toward the end, the Holy Relic of Saint Clare.
Pod koniec tego tygodnia podnieśli relikwię świętej Klary. Santa Clarita nosi nazwę właśnie od świętej Klary i wtedy powiedzieli, chcę rzucić tym przez cały pokój.
And Santa Clarita is named after Saint Clare. And then they said, I want to throw this across the room.
A ja powiedziałem, nie możecie, nie macie już mocy.
And I told them, you can't. You don't have power anymore. But they have that such great hatred.
Ale mają tak ogromną nienawiść.
And I'm going to destroy this large medal of Saint Benedict.
A potem mówili, zniszczę ten wielki medalik świętego Benedykta albo złamię ten różaniec.
I will break this rosary. Um, that's what they would like to do.
To właśnie chcieliby zrobić.
But most of them want us to sin and to lose our souls, be separated from God forever, and then torture us forever in hell.
Ale najbardziej chcą, abyśmy grzeszyli i utracili nasze dusze, żebyśmy zostali na zawsze oddzieleni od Boga, a potem byli przez nich wiecznie torturowani w piekle.
So, my dearly beloved in Christ, we must never minimize sin.
Dlatego, moi najdrożsi w Chrystusie, nigdy nie wolno nam umniejszać znaczenia grzechu.
Just as God must be first in our life, our greatest enemy must be mortal sin.
Tak jak Bóg musi być pierwszy w naszym życiu, tak naszym największym wrogiem musi być grzech śmiertelny.
It's just we have to take it out of our lives completely.
Musimy całkowicie usunąć go z naszego życia. To jedyna rzecz, która oddziela nas od Boga.
That's all. That's the only thing that separates us from God. That's the only thing that will keep us from heaven for all eternity.
To jedyna rzecz, która pozbawi nas nieba na całą wieczność.
But even the demons make excuses and consider themselves victims, but they're fully responsible for their fall.
Nawet demony jednak szukają wymówek i uważają się za ofiary, chociaż są w pełni odpowiedzialne za swój upadek.
They were tested, but they were not tempted.
Zostały poddane próbie, ale nie były kuszone.
They saw the whole picture and they made their choice.
Widziały całą sytuację i dokonały swojego wyboru. Ich moc i nienawiść wobec nas są ogromne.
Their power and hatred for us is intense. And if we are half-hearted, if we don't pray, if we don't cooperate with God's grace and make the personal effort needed, we won't save our souls.
Jeśli jednak jesteśmy połowiczni, jeśli się nie modlimy, jeśli nie współpracujemy z łaską Bożą i nie podejmujemy koniecznego osobistego wysiłku, nie zbawimy naszych dusz.
My dearly beloved in Christ,
Moi najdrożsi w Chrystusie, oni mówią mi o mękach piekła, ale nikt na ziemi nie jest w stanie wyobrazić sobie mąk piekła, które trwają wiecznie.
they tell me about the pains of hell, but no one on earth can imagine the pains of hell.
that last forever. We can't even imagine how bad it is.
Nie jesteśmy nawet w stanie wyobrazić sobie, jak straszne to jest. I dlatego troje dzieci z Fatimy, gdy Matka Boża otworzyła ziemię i ukazała im wizję piekła, ich życie zmieniło się całkowicie.
And that's why the three children of Fatima, when Our Lady opened the earth and showed them the vision of hell, their, their lives were changed completely. We just remember, we must remember, God is real, Satan is real, hell is real, of course, heaven is real.
Musimy tylko pamiętać, że Bóg jest realny, szatan jest realny, piekło jest realne i oczywiście niebo jest realne.
And then also, uh, we, we have to go through life with humility, love of God, and trust in God.
Musimy także przechodzić przez życie z pokorą, miłością do Boga i ufnością w Boga.
Excessive fear is a sign of lack of trust in God and the Blessed Virgin Mary.
Nadmierny lęk jest oznaką braku zaufania do Boga i Najświętszej Maryi Panny.
It's not a sign of humility.
Nie jest on oznaką pokory.
And over and over again, at the Annunciation, the angel said, fear not.
I raz po raz, przy zwiastowaniu, aniołowie mówili: nie bój się.
Shepherds on Christmas said to a shepherd,
Pasterzom w noc Bożego Narodzenia anioł powiedział: nie bójcie się.
do not be afraid. And besides God and the Blessed Virgin Mary, we have the assistance of all the saints and angels.
A oprócz Boga i Najświętszej Maryi Panny mamy także pomoc wszystkich świętych i aniołów.
So, um, humility is the key to a good spiritual life.
Tak więc pokora jest kluczem do dobrego życia duchowego, jest jego fundamentem.
It's a foundation. This is what Advent is all about, making ready the way of the Lord, humbling ourselves, loving God, avoiding sin, doing God's will, and then through prayer and self-denial.
Na tym właśnie polega Adwent. Na przygotowaniu drogi Panu przez uniżenie siebie, miłość Boga, unikanie grzechu, pełnienie woli Bożej, a następnie przez modlitwę i umartwienie. Wiele lat temu biskup McKenna oraz doktor Joseph Klimek z Hartford w stanie Connecticut wystąpili w programie Unsolved Mysteries.
Many years ago, uh, McKenna and Doctor Joseph Klimek of Hartford, Connecticut was an episode of the Unsolved Mysteries.
I oto co powiedział doktor Klimek.
And this is what Doctor Klimek said.
Powiedział, że wierzy, iż niektórzy ludzie są opętani przez złego ducha demonicznego, który ich nęka, dręczy, fizycznie znęca się nad nimi i duchowo ich niszczy.
He said, he believes some people are possessed by an evil demonic spirit that harasses them, devalues them, physically abuses them, spiritually abuses them. And, and again, through prayer, fasting, exorcism, they can be driven out.
I ponownie, poprzez modlitwę, post i egzorcyzm mogą zostać uwolnieni.
I'd just like to um, some final thoughts, and then we'll end the story.
Chciałbym już tylko zakończyć kilkoma końcowymi myślami, a potem zakończymy opowiadaniem.
The crooked shall become straight, and the rough ways smooth.
Kręte drogi staną się proste, a wyboiste drogi gładkie.
In referring to our souls, uses the custom countries east at the time of Christ.
Odnosząc to do naszych dusz, nawiązuje się do zwyczaju panującego w krajach wschodu w czasach Chrystusa.
Messengers were sent ahead to prepare the road for the coming of the king or royal guest.
Wysyłano posłańców naprzód, aby przygotowali drogę na przyjście króla lub królewskiego gościa.
Occasionally, a new way had to be built. Literally, a road was prepared through the desert for camels to pass by filling the gullies, lowering the high places, straightening the bends, and throwing fine sand over rough stretches.
Niekiedy trzeba było zbudować nową drogę. Dosłownie przygotowywano trakt przez pustynię dla przejścia wielbłądów, zasypując wąwozy, obniżając wyniosłe miejsca, prostując zakręty i wysypując drobnym piaskiem nierówne odcinki.
Every valley shall be filled.
Każda dolina zostanie wypełniona.
We can look upon those valleys as our sins, neglect, and omission.
Możemy patrzeć na te doliny jako na nasze grzechy, zaniedbania i opuszczenia.
Sins and evil habits cause a gulf, chasm between God and souls.
Grzechy i złe nawyki powodują przepaść lub rozdarcie między Bogiem a duszami.
Do tych grzechów często należą zaniedbywanie codziennej modlitwy, zwłaszcza różańca, opuszczanie mszy świętej w niedzielę i święta nakazane, szczególnie gdy sprawy doczesne stawia się ponad obowiązkiem wobec Boga, brak zadośćuczynienia za skradzione rzeczy lub za obmowę, przez którą niszczy się czyjeś dobre imię, obojętność wobec sakramentów, zaniedbywanie codziennych obowiązków i odpowiedzialności, rezygnowanie z czynienia dobra z powodu ludzkich względów i braku odwagi moralnej.
These include sins often include omission of daily prayers, especially the Rosary, neglect attendance of Mass on Sundays, holy days of obligation, especially when placing heavenly activity above God, failure to make restitution for stolen goods, or gossip by which another's character is destroyed, indifference to the sacraments, neglect of fulfilling our daily duties and responsibilities, neglect to do what's right because of human respect and lack of moral courage.
Lecz dzisiaj po raz kolejny Kościół katolicki powtarza wezwanie świętego Jana Chrzciciela.
Today, once more, the Catholic Church repeats the exhortation of Saint John the Baptist. During these last few days before Christmas, we must prepare for the Lord's coming by removing all obstacles of our own making, which prevent grace from entering our souls.
W tych ostatnich dniach przed Bożym Narodzeniem musimy przygotować się na przyjście Pana, usuwając wszelkie przeszkody, które sami stworzyliśmy i które nie pozwalają łasce wejść do naszych dusz.
We must open wide the door of our heart to Christ, or he will have to pass us by as he did so many doors Bethlehem which were closed to him.
Musimy szeroko otworzyć drzwi naszych serc dla Chrystusa, inaczej przejdzie obok nas, jak minął tak wiele drzwi w Betlejem, które były dla Niego zamknięte.
If we open not the doors of our hearts, we will find them cold and empty on Christmas morn, for Christ will not be there.
Jeśli nie otworzymy drzwi naszych serc, znajdziemy je zimne i puste w poranek Bożego Narodzenia, bo Chrystusa tam nie będzie.
And I'll just close with one of my favorite stories.
Na koniec zakończę jedną z moich ulubionych opowieści. Mówiłem tę historię około dwadzieścia lat temu i ktoś wtedy powiedział: słyszałem to już wcześniej, już ją opowiadałeś.
I mentioned this story twenty years ago, and then somebody said, well, I heard that story before you said that before. Okay, but anyway, this is a really good Christmas story.
Tak czy inaczej, to naprawdę piękna historia bożonarodzeniowa, adwentowa.
Uh, Advent story. Years ago in a western mining camp in California, a baby was born.
Wiele lat temu w zachodnim obozie górniczym w Kalifornii urodziło się dziecko.
His mother, the only woman of the place, died soon after the child's birth.
Jego matka, jedyna kobieta w tym miejscu, zmarła wkrótce po narodzinach dziecka.
The miners decided to keep the child and take care of it as best they could.
Górnicy postanowili zatrzymać dziecko i opiekować się nim najlepiej jak potrafili.
The little one was lying in an old box, wrapped in rags torn from old clothes.
Maleństwo leżało w starym pudle owinięte w łachmany podarte ze starych ubrań.
One of the miners rode eighty miles by mule to Sacramento and bought a complete set of baby clothes and a beautiful rosewood cradle.
Jeden z górników przejechał osiemdziesiąt mil na mule do Sacramento i kupił komplet ubranek dla niemowlęcia oraz piękną kołyskę z palisandru.
The clean cradle was too much in contrast to the dirty
Czysta kołyska zbyt mocno kontrastowała z brudnymi podłogami i osmalonymi ścianami górniczej chaty.
floors and grimy walls of the mining cabin. The men scrubbed and whitewashed the place.
Mężczyźni wyszorowali i wybielili to miejsce.
On sunny days, they took the infant outdoors for a nap in the air and sun.
W słoneczne dni wynosili niemowlę na zewnątrz, aby drzemało na świeżym powietrzu i w słońcu.
Dirt and debris were all around.
Wszędzie wokół panował brud i nieporządek.
These men removed
Mężczyźni usunęli to wszystko, sadząc w zamian krzewy i kwiaty.
these, planting shrubs and flowers in their stead. With the house and grounds getting clean, the men began to clean themselves.
Gdy dom i jego otoczenie stały się schludne i czyste, mężczyźni zaczęli oczyszczać samych siebie.
When they came in from work, they changed their clothes, washed and shaved.
Po powrocie z pracy przebierali się, myli i golili.
They even purchased a few mirrors for the place, something unthinkable before that baby came.
Kupili nawet kilka luster do tego miejsca, coś niewyobrażalnego zanim pojawiło się to dziecko.
As they did not want to disturb the baby, they made a rule against unnecessary noise.
Ponieważ nie chcieli budzić dziecka, wprowadzili zasadę zakazu niepotrzebnego hałasu.
They quit yelling and shouting.
Przestali krzyczeć i wrzeszczeć. W krótkim czasie ryczący obóz, jak go nazywano, został przemieniony w czysty i uprzejmy obóz dzięki obecności tego dziecka.
In no time, the roaring camp, as it had been called, was changed into a clean, courteous camp by the influence of a baby. Again, that's the whole purpose of Advent.
I na tym właśnie polega cały sens Adwentu.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.